Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light. Wracamy, aby zdać kolejny raport do G R E. Osobiście nie jestem do końca przekonany, czy G R E jest takie praworządne, na jakie wygląda. Być może stoimy po złej stronie barykady. Zanim to jednak zrobimy, ja przeglądam sobie moje umiejętności, ponieważ jestem prawie pewien, że mamy kilka punktów do rozdania. Generalnie zależnie od stylu gry otrzymujemy doświadczenie do przetrwania, zwinności oraz siły. Są trzy osobne drzewka. W tym momencie raczej nie mam dużego wyboru, po prostu jeden punkt na każde drzewko. Wydaje mi się, że gdzieś poza nagraniem ja przeglądam sobie wszystkie te perki, spróbuję wybrać takie, które najbardziej będą pasowały do mojego stylu gry.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Ef, już prawie. Daj mi chwilę.
Na razie jednak skupmy się na rozmowie z G R E. Witam! Dobra, zmieńmy broń, ponieważ ta jest trochę nieskuteczna. Padnij w końcu! Przeszukajmy skrzynię, zbierzmy zapasy. Dobra, prawie jak Skyrim. A to co? Okej, nie byłem do końca pewien, czy opłacało się otwieranie tego. Zebraliśmy sakiewkę, która miała w sobie nic. Przypuszczałem, że będą to pieniądze, bądź złoto. Dobra, spróbujmy dostać się na dach. Porozmawiać sobie z naszymi pracodawcami.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Sneaky motherfucker.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Pysznie, tylko co z zombiami?
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Dobra, rzućmy jedną tam. Mam nadzieję, że przestaną na mnie zwracać uwagę. Cóż, wygląda na to, że zadziałało. Wynośmy się stąd. A to co? Mogę tym w ciebie rzucić? Nie do końca. Okej, odsuńmy się od tego. Zdecydowanie tak. Dobra, z tego została plama. Spróbujmy rzucić kolejną petardę gdzieś tutaj. Zająć ich w momencie, kiedy ja będę uzbrajał kolejny samochód.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Będę starał się wykańczać pojedynczych, jeżeli dam radę, podbudować sobie trochę moje doświadczenie, jeżeli chodzi o walkę. Dobra, kolejna zniszczona broń, mogę ją naprawić? Zdecydowanie tak. Dobra, giń! Zaczyna nam się tutaj zbierać większa grupa. Wydaje mi się, że będę musiał się wycofać, polować na pojedyncze okazy. A to co? Dobra, czy mogę tego użyć jako pułapki, na przykład wepchnąć ich na to? Czy tu jest? Tak, zdecydowanie to jest kolejna. Chyba nie zadziałało. A jednak. Dobra, wykończmy tą. Postarajmy się nie oberwać za bardzo. Zdecydowanie tak. Jak na razie kolce skutkują dużo lepiej niż jakakolwiek pułapka. Ej, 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 nie! Dobra, wynośmy się stąd, raczej nie damy rady walczyć z całą grupą. Wejdźmy na górę. Będę spróbował łapać pojedyncze okazy, zabijać je, jeżeli dam radę. Jak na razie jednak spróbujmy dojść do pułapki, którą mam znaleźć. Dobra, nie o to mi chodziło.
Wydaje mi się, że spadł. Dobra, olejmy go, przeszukajmy na przykład to. I chodźmy dalej. Kolejna pułapka tuż obok nas. Cześć! Dobra, zdecydowanie muszę pamiętać o tym, żeby zmieniać broń na nieuszkodzoną. Damn! Rozumiem, że to są jakiegoś rodzaju uderzenia krytyczne. Czy to jest kolejna pułapka? To nie wygląda jak samochód. Rozumiem, że najlepszą drogą będzie tutaj. Spróbujmy nie spaść.
Imponujące ustrojstwo.
Trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
No i cóż, kolejna skrzynka. Rozumiem, że jeżeli nie złamię wytrychu, ponieważ przypuszczam, że można go złamać tak w Skyrim, to mogę go użyć wielokrotnie. Tym razem niestety był to ostatni. Dobra, wynośmy się stąd, chodźmy do następnej pułapki. Skupmy się w tym momencie na naszym zadaniu. Halo? To wygląda imponująco. Jak idealna część jakiegoś rodzaju narzędzia zbrodni, które mam nadzieję będę w stanie sobie wykraftować. Wydaje mi się, że w pewnym momencie zrobię sobie odcinek albo dwa, tylko i wyłącznie, w którym walczę z zombiami i eksploruję, nie posuwając w żadnym wypadku do przodu mojej fabuły. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć walkę z zombiami, to po prostu będzie mógł go sobie obejrzeć. Jeżeli nie, to po prostu może odpuścić sobie jeden. Skupmy się na razie na naszym zadaniu. Wydaje mi się, że jedna pułapka tam. Nie jestem do końca pewien, jak do niej doskoczyć. Kolejna chyba tutaj. Czy mogę po prostu wejść po słupie? Nope, nie do końca. A po tym? Dobra, tak zdecydowanie lepiej. Spróbujmy przeskoczyć na drugą stronę.
Czy ja zapomniałem o jednej pułapce tam? Dobra, w takim razie wróćmy z powrotem. Powoli zaczyna zachodzić słońce, co mnie trochę niepokoi, ponieważ podobno w tym momencie zarażeni są dużo bardziej agresywni. Tak, zdecydowanie ominąłem jedną pułapkę tutaj.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Dobra, byłem pewien, że była jeszcze jedna.
Hej, Gray, wiesz co? Jestem na balkonie i obserwuję cię stąd. Chyba nieźle ci idzie. Jak na nuba.
Dzięki.
Postaraj się tylko wrócić w jednym kawałku, dobra? Nie chcę znowu szkolić kogoś na twoje miejsce.
Wydaje mi się, że tam mamy ostatnią. Nie wiem, dlaczego nie muszę w tym momencie aktywować tej. No dobra, trochę nie trafiłem w śmietnik. Bywa. Gotowe. Ups.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu! Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Dobra, zabijmy sobie chociaż jednego.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Robię co w mojej mocy, Spike.
Dobra, awaria postawiła Spike'a w kiepskiej sytuacji. A co ze mną? Gościem, który utknął na zewnątrz praktycznie po zachodzie słońca. Muszę starać się korzystać z mojego instynktu jak najczęściej. Dobra, chodźmy naprawić rozdzielnię. Rozumiem, że musimy przełączyć coś przy tym wielkim, mrugającym świetle. The fuck?
Jezu, co to takiego?
Okej. Dobra, zdecydowanie do tyłu. Przypuszczam, że nie mogę w tym momencie w żaden sposób go zaatakować z odległości. A może to? BOOM! Okej, poskutkowało.
Jeszcze jeden w okolicy. Na początek przeszukajmy wszystko i wszystkich, na przykład to ciało. Dobra, to nie wygląda jak przełącznik. I jeszcze coś, może na górze? Dobra, raczej nie. Wydaje mi się, że chyba musimy wejść do środka. Niech zgadnę, to wielkie mrugające światło po raz kolejny.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Zbierzmy wszystko z tego pokoju. Trochę zaczyna mi brakować miejsca w ekwipunku, który będę musiał sobie ogarnąć gdzieś pomiędzy odcinkami. Wydaje mi się, że wyrzucę uszkodzone narzędzia. No dobra, zrobiło się ciemno. Ups. Może postarajmy się ominąć tamtych zombie. Nie wiem, jak bardzo agresywni są w tym momencie zombie w nocy. Jak na razie jest ok. Na wszelki wypadek nie wdawajmy się w walkę. Spróbujmy użyć skilla w poruszaniu się. Dobra, tutaj po dachu. Teoretycznie mogę przetestować sobie walkę z pojedynczym wrogiem. Dobra, nie było aż tak źle. Naprawmy mój młotek. I do dzieła. Zdecydowanie spodziewałem się czegoś trudniejszego.
Dobra, padł. Ups, okej. Dobra, wynośmy się stąd. Nie do końca tak spodziewałem się, że będzie wyglądała ta walka. Zostawmy ich w spokoju, po prostu dostańmy się do bezpiecznej strefy. Trzymając się, mam nadzieję, dachów. Wydaje mi się, że bezpieczna strefa znajduje się tam, gdzie widzę to niebieskie światło. No dobra, to może być problem. Może mały sprint. Rozumiem, że wróciliśmy do naszych dwóch pułapek. E, no dobra. Ups. Chyba się udało. Jeżeli tylko będę w stanie przejść przez ogrodzenie. Uff.
O mordę. Co to kurde było? Doktorze, tu Kyle Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Ech, niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Nie, jasne, nie ma problemu, po prostu zadzwonię następnym razem.
Crane, nie śpisz?
Nope.
Spike, co się dzieje?
Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
A nie możemy porozmawiać po prostu przez radio? Rozumiem, że nie, rozumiem, że musimy pójść do Spike'a. Dobra, znów mamy dzień, więc teoretycznie powinno być dużo prościej. Jeżeli trafię na jakieś pojedyncze okazy, spróbuję je upolować. Na przykład tak. Was sobie odpuszczę. Nie jestem pewien, skąd nagle pojawiła się ta dziwna mgła. Tak czy inaczej, trzymajmy się dachów, jeżeli dam radę. O ile dobrze pamiętam, baza Spike'a znajduje się gdzieś tam.
Spróbujmy tędy, następnie po dachu. Wprost do jego bazy. Taka jest teoria. Dobra, nie do końca o to mi chodziło, ale wydaje mi się, że jesteśmy blisko. Jeszcze tylko tutaj.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego dymu. To oznacza zrzut.
No dobra, pogadajmy ze Spike'iem.
Spike, co jest?
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę U V i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej. Ciekawe, czy wreszcie spotkam się z Breckenem.
Zakładam, że to zielone coś było przemieńcem. Teoretycznie powinienem iść w tym momencie spotkać się z Jade. Jednak gra sugeruje mi, że utknąłem. Dobra, udało się wyjść. Gra sugeruje mi, że powinienem iść i zaraportować do G R E po raz kolejny. Ten budynek powinien być wystarczająco wysoki. Dobra, nie o to chodziło. Spadaj. Jeszcze jeden dobry skok i powinniśmy być w odpowiednim miejscu.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Okej, to zdecydowanie był najkrótszy raport świata. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!